Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i zapraszam was do obejrzenia kolejnego cyklu paranormalnych nagrań. Jeśli film ci się spodoba, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. Także ja już nie przedłużam i zapraszam cię do oglądania. Naszą przygodę z paranormalnymi nagraniami rozpoczynamy od użytkownika TikToka, Team Saver. Mężczyzna pracuje jako ochroniarz, głównie na nocnych zmianach, w firmie znajdującej się na terenie wykopalisk. Inni pracownicy tego obiektu zaczęli zgłaszać dziwne zjawiska i nikt nie chciał pracować w nocy z wyjątkiem Tima. Pewnego razu zauważył, że na korytarzu znajduje się woda. Postanowił znaleźć przyczynę wycieku i zarejestrował coś niepokojącego.
I was investigating a water leak and had tracked the source to a damaged AC system in this abandoned unit. The entity manifests near the end of the video.
What the fuck? No way. No fucking way. Oh shit.
Mężczyzna dostrzega czyjeś stopy za zamkniętymi drzwiami, ale kiedy postanawia w nie kopnąć, nikogo tam nie znajduje. Zaledwie kilka tygodni później nagrywa coś równie przerażającego.
Oh, shit. The fuck? Who's there?
W pewnym momencie mężczyzna pyta się, kto tu jest, a w tle możemy usłyszeć dziwny, niezrozumiały dźwięk. Czyżby coś próbowało mu odpowiedzieć? A może to tylko przypadkowy dźwięk? Oczywiście to nie koniec przygody mężczyzny. Kilka dni później usłyszał hałas i nagrał to.
Please protect me, God. I guess we're doing this. Hello? Shit. What the fuck? Whoa. Hello? Who's there? Hello?
Jeden z manekinów sam się przewraca, a w tle możemy usłyszeć płacz kobiety. Postanawia podążać za tymi dźwiękami, które doprowadzają go do jeszcze bardziej przerażającego obszaru.
Hello? Who's there? Oh, God. What the hell?
Hey. Oh. Oh, shit. Oh. Hey. Who's there? What the fuck? Jesus.
Jeden z manekinów zaczyna uderzać w drzwi, ale po raz kolejny, gdy mężczyzna wchodzi do środka, nic tam nie znajduje. Kolejnej nocy nagrywa coś, co mrozi krew w żyłach.
Hello? Shit. Fuck you.
Możemy zobaczyć parę dłoni na jednym z przedmiotów znajdujących się w pomieszczeniu. W momencie, gdy mężczyzna zapala światło, to coś po prostu znika. Przez następne kilka dni nic się nie działo. Mężczyzna zdążył poinformować, że najprawdopodobniej rezygnuje ze swojej posady. Jednak przed zwolnieniem nagrał jeszcze jedną straszną rzecz. Możemy zobaczyć postać ubraną całą na czarno, z bladą twarzą, widoczną w miejscu, w którym zauważył to coś ostatnim razem. Na szczęście dla Tima była to ostatnia noc w tym miejscu. Skateboard Chris od kilku lat mieszka w nawiedzonym domu. Przez ten czas zarejestrował naprawdę ciekawe zjawiska. Pewnej nocy, gdy odpoczywa po pracy w swoim salonie, zdaje sobie sprawę, że nie jest tam sam. Mężczyzna oczywiście miał zamontowane w domu kamery bezpieczeństwa, ponieważ chciał rejestrować niepokojącą aktywność w swoim domu. Jednakże z każdym nagraniem nasuwało mu się coraz więcej pytań niż odpowiedzi na to, co dzieje się w jego posiadłości.
Oh my god. Holy hell. James, that cabinet door just flew open.
Yeah.
I literally saw it. Holy shit.
You okay?
I watched it open and it flew. Oh.
Are you good? You want to like leave?
I'm okay. It's just like, what?
You got me over here getting like goosebumps.
I literally like watched it did this.
Na tym filmie możemy zobaczyć szafkę w kuchni, która samoczynnie się otwiera. Oczywiście paranormalna aktywność cały czas się nasilała, co było do przewidzenia. Jego kamery praktycznie co chwilę rejestrowały niewytłumaczalne zjawiska. Mimo to mężczyzna chciał zobaczyć to na własne oczy i wielokrotnie próbował nagrywać telefonem, gdy coś się działo. Jednakże ten zawsze odmawiał mu posłuszeństwa. Dlatego zdecydował się na zakup kamery GoPro, co było najprawdopodobniej jego najlepszą decyzją.
Why the fuck is it taking a picture, bro? That's a video. Come on now. Bro. It won't do anything.
Oczywiście telefony mają prawo do zawieszania się, tylko dlaczego zawsze to się dzieje w momencie, gdy Chris jest świadkiem jakiejś paranormalnej aktywności? Jedna ze szklanek znajdująca się wewnątrz szafy samoczynnie się porusza. Jak myślisz, czy mężczyzna rzeczywiście przez te wszystkie lata zarejestrował paranormalne zjawiska, czy da się to w jakiś sposób wyjaśnić? Przez ostatnie lata zespół badaczy zjawisk paranormalnych zapuszczał się w niezliczoną ilość nawiedzonych miejsc. Jednak jedno śledztwo zapamiętają do końca życia, ponieważ coś najprawdopodobniej podążało do ich własnego domu. Para badaczy zdała sobie sprawę, że coś się dzieje w ich mieszkaniu, obserwując dziwne oraz nienaturalne zachowanie ich kota. Postanowili przeprowadzić sesję z tabliczką Ouija, aby dowiedzieć się, z czym mają do czynienia. Samo użycie tabliczki Ouija było już nierozważną decyzją, jednak oderwanie palców od niej bez pożegnania się najprawdopodobniej przelało czarę goryczy. Jednakże to nie była najstraszniejsza rzecz, którą uchwycili tej nocy. Postanowili zrobić zdjęcie i gdy rozjaśnili nieco obraz, zobaczyli coś, co wywołało u nich dreszcze. Jeśli nie jest to efekt pareidolii, musi to być jakaś humanoidalna twarz z długimi, ostrymi zębami. Ale jeśli to nie jest wystarczająco straszne, to kilka nocy później udało im się nagrać to.
Wszystkie zjawiska, które teraz widzieliście, zdają się potwierdzać teorię pary, która twierdzi, że coś postanowiło za nimi podążać do ich domu. No chyba że jest to tylko forma rozrywki i wszystko wcześniej przygotowali. Grupa kilku kobiet pochodzących z Walii mieszka razem w jednym domu. Dziwne zjawiska miały miejsce tam od jakiegoś czasu, jednak kobiety uważały, że ktoś robi sobie z nich jaja. Aż do momentu, gdy wszystkie były w jednym pomieszczeniu i nagrały to.
Do anything. It's been the fucking hell!
<laughs> What the fuck? What the fuck? Look at that!
Oh my god!
Look at that! Look at that! On the ceiling. Right in front of me.
<gasps> Look at the door, Em. Look at the door, look at the door.
The door, the door, the door. Look at that.
Oh my.
The door's never done that, ever. Wow. Oh my God.
What was that? That's Jamie. Yeah.
What?
What was that?
That was us. We shut the door, love.
Right.
All right?
Really?
Yeah, we shut it.
Mine's shut as well, though.
Your door's shut by itself.
Yeah.
Yeah, bathroom window's open.
It's not.
It is. The bathroom window's open. It's just the wind. Look at that. Look at that picture move. Wow, whoa, whoa, whoa. Steady, Freddy. As you can see, there is nothing, nothing at all on that picture.
He likes pictures, doesn't he?
Perhaps they're just because they're easy to move.
Jak myślisz, czy dom tych kobiet rzeczywiście może być nawiedzony? Czy da się to w jakiś sposób wyjaśnić? Swoją opinią podziel się w komentarzu pod filmem.
Ostatnie nagranie pochodzi z kanału YouTube Mr. Fitri. Mężczyzna eksploruje opuszczony budynek w poszukiwaniu dżina i rejestruje tam niepokojące zjawiska.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, cincin, cincin, cincin aku, cincin aku, cincin aku, cincin, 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 cincin aku, cincin, cincin, cincin. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, subhanallah. Subhanallah, ya Allah. Allah Akbar, bergerak sini, bergerak sini. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya Allah, ya Allah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Na nagraniu dzieje się bardzo dużo. Drzwi samoczynnie się otwierają, a przedmioty zostają przesuwane czy też rzucane. W pewnym momencie mężczyzna postanawia rozprawić się z jednymi drzwiami i to dosłownie.
2, 3, 4. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Uish! Biar betul ni. Dalam kiraan 1, 2, 3, 4, 5. Light!
Szczerze, to nie mam pojęcia, co autor miał w głowie, robiąc to, co zrobił. Być może ze strachu, a może to on chciał przestraszyć ducha. Także to już jest niestety koniec dzisiejszego odcinka, ale jeśli lubisz się bać, na środku ekranu znajduje się ostatnio opublikowany przeze mnie film. Możesz w niego kliknąć i cieszyć się kolejną dawką paranormalnych nagrań. A tuż obok, po prawej stronie, znajduje się nagranie specjalnie dopasowane do ciebie. No i standardowo, jeśli obejrzałeś lub obejrzałaś cały film, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, a ja przypnę ci serduszko. Także dzięki za obejrzenie, na razie i cześć.